Dzień dobry. Dzisiaj pozwolę sobie przedstawić gramofon firmy Bang Olufsen. Jest to model BEOGRAM dwa tysiące. Tak oto się prezentuje. Produkowany był w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt chyba pięć osiemdziesiąt sześć. Jak na swój wiek wygląda bardzo ładnie. Pokrywa też ładna. O. Tak się prezentuje. Tutaj przyciski. Wiadomo, jak to Bang Olufsen, minimalistyczne wszystko. Igła oryginalna. Oj, coś. O. Tak. Jest to automat. O. Teraz pozwolę sobie coś odtworzyć. Zaraz jakąś płytę. A, tutaj coś jest. A sprawdzane były obroty i tolerancja jest zero przecinek zero pięć procent, czyli obroty są w porządku. Tutaj tym przyciskiem włączymy tutaj i on już automatycznie nam, o, i opuściła się. Tutaj mamy podnoszenie, opuszczanie, o, w ten sposób i opuszczenie. Tutaj przyciski do wyboru obrotów. O, tak wygląda. O. Teraz weźmiemy jakiś kolejny utworek. O, przesuniemy. Zobaczymy, czy nam wyłączenie będzie działało. O, co ja przełączyłem obroty. A, dobrze.
Wyjście jest na piątkę D I N, ale mam redukcję na cincze. Coś mi dzisiaj ostrość nie łapie. No i teraz zobaczymy, czy nam automat wróci i czy się zatrzyma. O, idzie wszystko pięknie, ładnie. O. O. I tak oto prezentuje się gramofon BEOGRAM dwa tysiące. Oj. O. Firmy Bang Olufsen. Jak już wspomniałem, produkowany w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt sześć. Stan oceniam na bardzo dobry. Dziękuję i zapraszam na moje pozostałe filmy, w których przedstawiam sprzęt audio z minionego wieku. Dziękuję i do zobaczenia.